W ostatnich dniach, tak zwany tęczowy piątek, zawisła flaga L G B T. Czy już to będzie standardem?
T C Q pan pyta? Nie wiem, należy zapytać Tarnogórskie Centrum Kultury, autonomiczna, ale miejska instytucja, także polecam. Natomiast jeżeli pan chce zapytać, czy na miejskich instytucjach w ogóle, mogę odpowiedzieć za ratusz. Nie mamy czegoś takiego w planach. Mamy cztery flagi, które wieszamy tutaj. Stałe to są trzy flagi, polska, europejska i miejska. Natomiast mamy jeszcze z okazji e, święta województwa, wtedy wieszamy flagę wojewódzka, województwa śląskiego.
Czyli flagi L G B T nie zobaczymy tutaj na tym gmachu.
Nie zobaczymy tej flagi, nie planujemy, natomiast przypominam, że na tej fladze to jest tęcza.
Tęczowa flaga.
Tak, tęczowa flaga. Tęcza jest znakiem od dawien dawna, znanym z Biblii jeszcze, a niekoniecznie ma jedno skojarzenie.
Dziękuję bardzo za komentarz.
Bardzo dziękuję.
Chciałem prosić o komentarz odnośnie tęczowego piątku. Pierwszy raz w historii tegoż centrum zawisła flaga L G B T Q plus. Jakby pan to skomentował?
No, nasze centrum jest stworzone i działa dla każdego mieszkańca Tarnowskich Gór, więc postanowiliśmy, że w tym roku wesprzemy też społeczność, tą społeczność, o której już pan powiedział, i na ten jeden dzień, a w zasadzie na parę godzin wywiesimy flagę tęczową.
To już będzie taką tradycją, tak?
No nie, nie, nie ogłaszamy takich tradycji. Postanowiliśmy, że w tym roku wesprzemy to, tą społeczność, wywiesimy flagę i zamieścimy post na naszym Facebooku.